Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam w pierwszej kolejności, jak to zwykle, moich stałych widzów, stałych subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie i mam nadzieję, że wasze grono będzie się tutaj powiększać. Bo wiadomo, gdyby nie wy, ten kanał by nie istniał, pomagacie mi go rozwijać. I przy okazji w tym miejscu właśnie witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba. A jeśli Wam się spodoba, no to oczywiście zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. No, powspierajcie mnie, powspierajcie w rozwoju tego kanału. Dobrze, kochani, teraz mówię raczej do tych, którzy mnie już znają, ale także do nowych przybyszy. Kochani, zauważyliście, że tutaj ostatnio nie było mnie za wiele na tym kanale, ale wracam, kochani, wracam z nową energią, z nową siłą, kochani, i mało tego, wracam z czymś, czego też dawno na moim kanale nie było, a mianowicie z horoskopami miesięcznymi, kochani. Mamy grudzień lub jeszcze nie ma grudnia, zależy kiedy słuchacie, oglądacie. Ostatni miesiąc tego roku, więc co? Więc warto zobaczyć, w jaki sposób każdy z nas zakończy ten rok, prawda? Ten rok 2022. Jakie energie, jakie wydarzenia, na co zwrócić uwagę jeszcze pod koniec tego roku i czym się zająć w szczególności. Ciekawi? To super. Jeśli tak, to zapraszam. Zapraszam przede wszystkim zodiakalne wodniki, bo to właśnie dla Was, wodnisie, to nagranie jest skierowane, dedykowane, więc jeśli jesteś zodiakalnym wodnikiem, to zapraszam. <laughs> Okej, nie gadamy, przechodzimy do przekazu, do czytania. Moi drodzy, jeszcze taka szybciutka uwaga. Oczywiście pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. A jeśli kompletnie nie Wasza historia tutaj się pokaże w kartach, to oczywiście odsyłam do ascendentu, znaku księżycowego, do Wenus i tak dalej, i tak dalej, jak to leci w tym kosmogramie. Być może tam będzie przekaz właśnie dla Was, kochani. Okej, kochani, i oczywiście ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja staram się, o to widzicie, podczas tasowania mi uciekły karty. Oj, poczekajcie sekundkę. No, dobra, jeszcze raz. I oczywiście wracając, ci, którzy mnie znają, wiecie, że ja nie rozdrabniam się na szczegóły, staram się tutaj przekazywać informacje od kart w sposób taki konkretny, jasny, kondensuję tutaj wszelkie informacje, jakie karty pokazują. Nie lubię doszukiwać się drugiego dna, bo wiadomo, czasami takie grzebanie w szczegółach wprowadza więcej zamętu niż rzeczywiście jest. <laughs> Dobra, kochani, dobra, wodniczki, już nie gadam. Już nie gadam, bo mi się gadulstwo załącza już. Dobra, wodniczek. Z jaką energią wodniczki wchodzą w ten miesiąc? Dobrze, co odchodzi do przeszłości? Co miłego się może wydarzyć? Na co uważać? Dobrze. Co w pracy?
Co w miłości? Wynik potencjalny, jak zakończy się ten miesiąc. I kochani, karta sygnująca, sygnifikator, podstawa wszystkich tych wydarzeń, wszystkich tych energii, które będą do Was przychodzić. Ja tą kartę bardzo lubię nazywać taką kartą, która pokazuje nam, z jakiego powodu przyciągamy większość tych energii tutaj. Dobra. Wodnisie moje kochane. Dobrze. Przejdźmy do tej tutaj podstawy. Karta sygnująca, informująca nas o całym tutaj powodzie, fundamencie właściwie całych wydarzeń tutaj. No kochani, troszkę mam wrażenie, że niektórzy będą oszczędzać, będą troszeczkę się być może zamartwiać o sprawy finansowe, więc oszczędność finansowa, troszeczkę zamartwianie się też sprawami materialnymi, raczej finansowymi, kochani. Tu też takie dokładne planowanie wydatków będzie, dokładne myślenie właśnie jak tutaj zrobić, żeby pod koniec miesiąca wyjść na prostą, prawda? Może to, kochani, dotyczyć spraw finansowych, ale wiecie co? Tutaj też mam takie wrażenie, jest strach przed utratą czegoś, kogoś. Być może strach przed utratą pracy. No strach też przed utratą właśnie tych finansów, prawda? Może być tak naprawdę strach przed utratą wszystkiego, mieszkania, związku, jakiejś relacji, czegoś, tak? To jest taki strach. A tu mam wrażenie, że jakiś wodniczek się bardzo do czegoś lub do kogoś przyzwyczaił i kurczowo się tego, kochani, trzyma. To jest takie trzymam to mocno i nie puszczę, bo ja chcę to mieć, bo to daje mi poczucie bezpieczeństwa. To jest moja strefa komfortu, tak? Więc tutaj taka podstawa u Was, takie tutaj się dzieje. Troszkę, kochani, niektórzy zamykają się w sobie lub w domu, prawda? Kochani, tutaj mamy dwie czwórki obok siebie. Bardzo silnie ze sobą powiązane energie i za chwileczkę Wam tutaj wytłumaczę, o co tu może chodzić. Więc już tak podsumowując tą podstawę tutaj, to kochani, tu jest jakiś strach, próby zatrzymania czegoś, chcę coś zatrzymać, troszeczkę zamknięcia się w sobie, w domu też jak najbardziej, więc tutaj z tego powodu przyciągacie tę energię. I dobra, i energia, z jaką Wy wchodzicie, mamy tutaj kolejną czwórkę, tak jak mówiłam, te dwie energie są bardzo mocno ze sobą związane, bardzo mocno na siebie oddziałują. I tak, czwórki w tarocie, kochani, to jest zazwyczaj właśnie odpoczynek, to jest bezpieczeństwo, to jest regeneracja, to jest taki zastój, prawda, chwilowy. I kochani, teraz tak, być może właśnie, propos tej regeneracji, ktoś dochodzi do siebie po jakimś przeziębieniu, po jakiejś chorobie lub po jakichś trudnych przeżyciach. Tu jest taka, kochani, informacja. I tutaj właśnie stąd taka pauza, stąd ten odpoczynek, takie zamknięcie się w domu, takie wiecie, stagnacja, dosłownie taka chwilowa stagnacja, kochani. Więc być może ktoś tutaj dochodzi po jakiejś chorobie, przeżyciach.
Tu też jest, kochani, taka informacja, że potrzeba odpoczynku, tak? Wchodzicie z taką energią, że chcecie odpocząć. Chcecie wstrzymać niektóre działania, odpuścić nawet, nie? Niektórym osobom, sobie. Taki rozejm być może z jakimiś ludźmi, jeśli chodzi o ludzi, kochani. I tak jak mówiłam, troszkę wyłączenie się, wciskam pauzę, tak? Ale na chwilę, kochani, ale na chwilę, kochani. Bo tutaj, kochani, moi drodzy, to nie jest akcja rezygnacja, to jest raczej akcja regeneracja. Tak jak mówiłam, to jest chwilowa pauza, chwilowe wstrzymanie. Na razie się zatrzymuję, odkładam coś na później, na inny termin, bo ja potrzebuję odpoczynku. I kochani, wodniczki, tutaj do przyszłości mamy informację, dlaczego wodniczki potrzebują odpoczynku. I teraz tak, zacznę od tego. Wiecie, że ja nie stawiam kart na zdrowie, ale jakoś mi się tutaj wyraźnie jakoś tak w oczy rzuca, więc mówię. I tutaj, kochani, ja tu mam gorączkę, wiecie, jakiś stan podgorączkowy, takie, wiecie, taką informację, więc być może właśnie ktoś faktycznie dochodzi do zdrowia po jakichś tutaj no, chorobach, przeziębieniach i tak dalej. Ale kochani, do przyszłości u Was odchodzi ta aktywność, odchodzi do Was taka energia, entuzjazm, taki wigor, dużo działania, takie prężnego działania, ale mam wrażenie, że to było zbyt prężne, zbyt szybko, za dużo się działo, za dużo sobie wzięliście na głowę, za dużo planów, za dużo takich działań, chcieliście coś czymś nowym rozpocząć i po prostu dopadło Was najzwyczajniej w świecie takie ludzkie przemęczenie i stąd tutaj teraz próba takiego właśnie odpoczynku. Więc wodniczki, jeżeli ktoś się czuł przemęczony, czuł się zmęczony, przeziębiony, to teraz no, w grudniu jest zapowiedź tego, że my będziecie mogli odpocząć, spocząć, zregenerować siły. I kochani, co dobrego, kochani? I właśnie, co dobrego? Mamy tutaj tego pustelnika, kochani, więc przerwa, tu jest pauza, tak? Pustelnik lubi ciszę, pustelnik lubi samotność, pustelnik lubi nad czymś się zastanawiać, lubi myśleć, lubi kontemplować i dla Was idzie właśnie to dobro. Ten odpoczynek, ta cisza, kochani, czyli to, co Wam tutaj jest potrzebne, prawda? W pustelniku, kochani, bardzo często ja również widzę, kochani, właśnie rekonwalescencję, więc wracamy w dalszym ciągu do tego przeziębienia, o którym mówię. Więc super, także dobra zapowiedź, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne. I kochani, tutaj mamy urlop, tutaj mamy odpoczynek, ciszę, spokój, taki życiowy też remament, kochani. Renament, tak to się mówi poprawnie, nieważne. <laughs> Poszukiwanie takich też rozwiązań na niektóre sprawy. Moja samotna, moja cisza, rozmowa z kimś mądrym, czyli z kimś takim ze specem, <laughs> czyli właśnie rozmowa z samym sobą i Wy to odnajdujecie się na to czas, odnajdujecie się w tym i ta przerwa jak najbardziej Wam potrzebna, tak? Coś tutaj musicie przemyśleć, coś tutaj zorganizować, być może na nowo. Kochani, tu jest też informacja, jeśli chodzi o te dobre rzeczy. Jakaś panna może Wam tutaj fajnie pomóc, wesprzeć w niektórych, jeśli macie zodiakalną pannę, lub ktoś starszy, kochani, jeśli macie kogoś w rodzinie starszego, z kim na przykład dawno nie mieliście kontaktu, może to być dziadek, ojciec, jakiś wujek, ale osoba dużo starsza od Was, No tutaj też warto by było, spotkacie się z tą osobą, odnowicie kontakt, ewentualnie ta osoba daje Wam fajne takie rady, mądre, więc wsłuchujcie się w opowieści no, tych seniorów w Waszej rodzinie. Także super. I dobra, kochani, co złego? No i mamy wieżę, kochani. Można powiedzieć, że uważajcie na zdykalnego baranka, jeśli macie, ale wiecie co? Uważajcie, kochani, bo coś tu może w tym grudniu pierdyknąć, moi drodzy. Może się rozsypać dosłownie jak domek z kart i... Bo coś tu jest niestabilne. Coś tu jest niestabilne. Chyli się po prostu ku upadkowi. Więc na to, kochani, trzeba uważać. Więc tutaj, wiecie, macie tą energię, że tutaj wodniczki chcą coś zatrzymać dla siebie, nie? Chcą, bo czują się bezpiecznie, więc chcą się czuć bezpiecznie, to tutaj trzeba właśnie uważać, że to może runąć, kochani. I kurde, powiem Wam tak, wieża bardzo lubi przychodzić sama. Ona nas nie pyta o zdanie, nie pyta nas o to, czy zapraszamy do swojego życia. Bardzo lubi ta energia przychodzić sama. No. Ona tak lubi po prostu wleść, nie? Nieproszona dosłownie. Zrobić taki rozpierdolnik, raban i pójść sobie i zostawić nas tym całym tutaj bałaganem. I radźmy sobie, tak? Więc tutaj wodniczki, przestroga dla Was. Dobra, i wiecie co, sprawdzimy tą wieżę. Sprawdźmy może nie tyle, co się może wydarzyć, tylko z jakiego powodu, dlaczego ta wieża tutaj do Was chce przyjść i czy jest możliwość w ogóle, wiecie, żeby uniknąć tego, tak? Zobaczmy. Zobaczmy, kochani. Dlaczego ta wieża tutaj ma ochotę wodniczka nawiedzić? Kochani, kochani, coś tu może zostać przeoczone. Patrzcie się dokładnie na szczegóły, zwracajcie uwagę na to, co tutaj się dzieje, bo coś możecie przeoczyć, coś przegapić i z tego powodu tutaj coś może właśnie się rozwalić, kochani. Jakieś, kochani, błędy. Ktoś tutaj gdzieś może popełnić błąd, ale taki nawet mały, co by się wydawało, że nieznaczący, może popełnić jakiś błąd. I wiecie co, moje drogie wodniczki, to jest grube ostrzeżenie dla Was, no. I powiem tak, będę teraz niemiła, ale no niestety nie wińcie mnie za to, <laughs> takie macie karty, kochani. Wodniczku, to nie jest czas na odpoczynek. Mimo wszystko, że Wy tego potrzebujecie, że Wasza energia tutaj wokół tego odpoczynku, prawda, tutaj się pokazuje, to nie jest czas, kochani, na odpoczynek. Tu trzeba się dosłownie w sobie wziąć i zawziąć i do pracy, kochani, i mam wrażenie, że coś trzeba zrobić i jeszcze raz. Praca taka u podstaw, wiecie? Właśnie, bo tutaj wieża, tak jak mówię, wieża to ma chwiejne fundamenty, chwiejne podstawy i Wy musicie do tych podstaw dotrzeć, do tych fundamentów, żeby je tam naprawić, nie? Żeby tutaj nie runęło, więc jeśli wiecie, o co tutaj może chodzić, bo oczywiście Wy pewnie zdajecie sobie sprawę, o co może chodzić, jaka sfera życia może tutaj być zagrożona, więc Starajcie się, pomimo tej usilnej próby tego odpoczynku, tego pragnienia odpoczynku, postarajcie się tutaj zwrócić na to uwagę. Jeszcze raz nad czymś popracować, ewentualnie no, skupić na szczegółach, kochani. Tak? Tutaj może zostać coś przeoczone, więc znajdźcie w czasie tych urlopów, tych odpoczynków czas na to, żeby jednak czegoś nie przegapić. Czy to w związku właśnie, czy to w pracy. I właśnie teraz przechodzimy do pracy i kochani, tu mamy następną informację. Tu w pracy wszystko jest fajnie, tak? Macie, wodniczki mają jakoś tutaj stabilizację, jest tutaj bezpiecznie, jest fajnie, mamy tutaj tą dziesiątkę monet, kochani, ale ja bardzo, wiecie, dla mnie to jest karta fajna, bo ona jednak jest ta dziesiątka, tu koniec, tak? Tu jest, że jest bezpiecznie, że jest stabilnie, że nie mam się o co martwić, ale dla mnie ta energia jest taką energią, że dobrze, wszystko idzie fajnie, w dobrym kierunku, mamy wszystko, jesteśmy zadowoleni, ale tutaj trzeba zrobić bardzo dużo, bo tego nie stracić. Tutaj jest cały czas działanie, a nie takie, wiecie, spoczywanie na laurach. Żeby tego nie stracić, musimy to przypilnować i być może tutaj chodzi o sprawy zawodowe, kochani. Że tutaj, żeby się tutaj nic nie, właśnie ta wieża, żeby do pracy tutaj nie przyszła, kochani. I kochani, teraz tak, nie zaczynajcie w tym miesiącu, w grudniu rozmów z przełożonym, nie wiem, które mają na celu na przykład podwyżkę, nie? Jakieś negocjacje różnych umów. Nie, to nie jest miesiąc na takie sprawy. Tutaj zostawcie wszystko tak, jak jest. Pilnujcie tego etatu waszego, pilnujcie tej waszej pracy, żeby zostało tak, jak jest w grudniu, przede wszystkim pod koniec tego roku, po nowym roku, może tutaj zobaczymy oczywiście za miesiąc, jak to się sprawa u Was rozwiąże. Ale uważajcie, kochani, na to. Dla osób, kochani, poszukujących pracy, tu jest zapowiedź jak najbardziej, może się pojawić jakaś oferta, ale trzeba się będzie troszkę nachodzić. Więc tak jak mówiłam, ten odpoczynek troszkę jednak będzie odrobinę u Was zachwiany. I tutaj, kochani, propos zdrowia, powracam, żeby tutaj też, żebyście się za mocno też skupili troszeczkę na tym zdrowiu, na tym odpoczynku, na tej rekonwalescencji, kochani, bo tutaj też na nowo mogły sobie jakieś objawy chorobowe dać znać, więc uwaga. Kochani, jeszcze przy wieży, uważajcie w tym tygodniu na oparzenia wszelkiego rodzaju. Tutaj muszę zwrócić uwagę i wyładowania elektryczne. Pilnujcie tych prądów w domu, gniazdek, kontaktów i tak dalej. No, dobra. I okej, i miłość, kochani. Wy, wodniczki, naprawdę takie jakieś takie leniuszki nieprzeciętne w tym grudniu jesteście, bo tutaj w miłości też się kompletnie nic nie dzieje. <laughs> I nie wiem, czy to wy, czy to wasz partner, partnerka, nie wiem, nie wnikam, kochani, ale w miłości też się tutaj nic nie dzieje. Jeśli chodzi o singli, no to single dochodzą do wniosku, że właściwie dobrze jest jak jest, zostawiam to, poczekam, może po nowym roku. <laughs> Może po nowym roku coś się będzie działo. Takie właśnie singlostwo sobie zostaje. Może ktoś chce sobie po prostu przemyśleć, tak? A niektóre sprawy się zastanowić, czy rzeczywiście chce wchodzić w jakąś nową relację. A jeśli chodzi, kochani, o Jeszcze dla singli, kochani, to też jest taka informacja, że wiecie, jakiś taki okres blokad też, nie? Że w sumie to albo ja nie chcę, nie dopuszczam do siebie innych osób, albo inne osoby nie dopuszczają wodnika do siebie, więc tutaj taka informacja. I teraz dla związków niemal ta sama historia, kochani. Okres blokad, nic się nie dzieje, nic nie robię, nikt nie wychodzi z inicjatywą, jest dobrze jak jest, ja na razie to tak zostawiam, być może jakieś sytuacje, jakieś sprawy, jakieś decyzje muszą dojrzeć i po prostu wodniczki nie kombinują, po prostu nie kombinują w miłości. <laughs> Także taka tutaj informacja. I dobra, i zobaczmy, jakie zakończenie, wynik potencjalny tego miesiąca. I kochani, mamy bardzo fajne zakończenie, pomimo tutaj tych przestróg, tego wszystkiego, lub dzięki <laughs> właśnie tutaj tym zagrożeniom, kochani, wodniczek kończy ten rok, grudzień, przyspieszając, wiecie, zostawia ten tutaj nic nie robienie, zostawia to takie błogie lenistwo i działa. Tutaj się zaczyna, kochani, pod koniec roku jazda bez trzymanki dla wodniczków. Być może wodniczki odpoczną, być może wodniczki się zregenerują, nabiorą zdrowia, nabiorą sił, przemyślą wiele rzeczy i po prostu ruszą pod koniec roku, pod koniec tego miesiąca na wielkim speedzie, na gazie. Ruszam, robię, ryzykuję, koniec siedzenia, koniec mędolenia, działam, robię, walczę o to, o co musi być po prostu zawalczone, tak? Tu jest taki wigor, tu jest pęd, tu jest rozpęd, wodniczki się rozpędzają pod koniec roku i znowu w nowy rok właśnie wchodzą w tą energię takiego ja działam, ja robię, koniec siedzenia i biadolenia, tak? Także super, kochani wodniczki, dla Was taka tutaj informacja. Być może dla niektórych wodniczków no, ten miesiąc zakończy się jakimś wyjazdem, jakąś wycieczką, jakąś podróżą, bardzo, bardzo możliwe. I to też właśnie też takie, daje takiego kopa na rozpęd, nie? Jeszcze gdzieś wyruszamy, więc tutaj nie ma już czasu na myślenie. Także wodniczki, podsumowując, fajny przekaz ogólnie, troszkę tutaj na tą wieżę naprawdę zwróćcie uwagę. Z naciskiem, kochani, jeśli chodzi o tą wieżę, ja to tak czuję, więc Wam to przekażę o pracę, tutaj trzeba troszeczkę przypilnować, lub o zdrowie. Więc tutaj miłość raczej, tutaj te sprawy takie sercowe raczej nie są zagrożone, raczej nie, więc, ale też oczywiście przyglądajcie się tym szczegółom, o którym ja mówię, bo coś może zostać przeoczone. I więc wodniczki co? Odpoczywajcie, jeśli potrzebujecie tego odpoczynku, ale żeby ten odpoczynek, ten urlop za mocno nie weszły, prawda? Żeby tutaj czegoś nie przegapić. Regenerujcie siłę, no i co? I pod koniec miesiąca ruszajcie z pełnym przyspieszeniem. Jak Speedy Gonzales, kochani, jak Struś Pędzi Wiatr i wszystkie inne te prędkie <laughs> postaci z filmów, bajek i tak dalej. Także wodniczki, piękny miesiąc przed Wami również. Uważajcie na siebie, uważajcie na zdrówko, odpoczywajcie, jeśli musicie i niech ten miesiąc będzie piękny. Tego Wam oczywiście życzę. A teraz będę się malutko żegnać i trzymajcie się, trzymajcie się. Widzimy się, słyszymy niebawem. Pa, pa!